Bambino, oliwka, krem, mydełko. Pielęgnują, łagodzą podrażnienia, nie wywołują alergii. Bambino, nie znam nic lepszego.
Żaden system spłukiwania nie gwarantuje czystości. Kostka toaletowa Domestos, łatwa w użyciu, niezrównanie silna i trwała w działaniu, znakomicie odświeża muszlę klozetową. Zawsze czysto i świeżo. Zawsze Domestos.
Twoje włosy są cienkie i delikatne? Wiadomo, dlaczego włosy stają się słabsze. Tracą naturalne ceramidy zapewniające im siłę. Loreal stworzył dla ciebie LSF z ceramidami R. Pierwszy szampon z ceramidami R, które wnikają do wnętrza włosa i odbudowują jego strukturę. Dzięki LSF włosy cienkie i delikatne są odmienione.
Są mocniejsze, grubsze.